On ma duże poczucie winy, ale zacznijmy od początku, bo zostałaś potraktowana bardzo nie fair. Nie zasłużyłaś sobie absolutnie na takie ciosy ze strony mężczyzny, którego masz w swoim sercu. Wcześniej owładnęła go jakaś głupota, tak jakby całkowicie stracił rozum i obie wiemy, co się wydarzyło, skoro słuchasz tego przekazu. Trafiłaś na niego nie bez powodu, więc zostań do końca, a jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat prywatnych czytań tarota, zapraszam Cię na nataliaradzi.pl. Znajdziesz tam też zakładkę rytuały miłosne. W każdym razie to, co się wydarzyło, spowodowało, że do niego dotarło, jak bardzo jesteś dla niego ważna. On teraz ma dosłownie poczucie takiego zimnego kubła, który nieustannie wylewa mu się na głowę, bo poczucie winy zalewa go. Możesz spodziewać się, kochana, w przyszłości tego, że będzie próbował zasygnalizować, ale będzie też Ciebie badał, czy przyjmiesz go, czy nie. Więc to Ty możesz tylko o tym zdecydować, czy znajdziesz w sobie siłę na wybaczenie.